Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku kilka informacji. Na początku o weekendowej ofercie specjalnej, czyli jutro od godziny 7:10 aż do wtorku do godziny 7 rano będziemy mieli możliwość, na co bardzo długo czekałem, zakupić miejsce w garażu za 50% golda, czyli nie 300, a 150. Czekałem na to długo, ponieważ tak naprawdę prawdopodobnie za miesiąc już będę miał wszystkie dziesiątki, bo prawie już mam wyekspioną artę amerykańską, prawie już mam wyekspionego meda francuskiego AMX-a 30B i brakuje mi około 100 tysięcy expa do Conquerora GC, czyli brytyjskiej artylerii 10 tieru. No i postanowiłem, że będę odkupywał czołgi niższego tieru, czyli potrzebne do tego oczywiście są miejsca w garażu, a mam złota w tej chwili dosyć sporo, no bo wiadomo, jeżeli codziennie puszczane są misje z Ministerstwa Wojny, to co jakiś czas wpadnie 1000 golda, a więc jutro prawdopodobnie, nie wiem, może z 50 miejsc w garażu zakupię. Następna rzecz to o 30% jutro aż do wtorku będziemy mogli kupić wszystkie czołgi za kredyty 6 i 7 poziomu oraz też 30% zniżki na czołgi premium od 6 do 7 poziomu. Ja tylko tak pokażę w moim garażu, to są zaznaczone moje wszystkie szóstki i siódemki. Moim zdaniem, jeżeli oczywiście ktoś chce wydać tego golda, uzbierał sobie z twierdz, czy ma po prostu z innych źródeł, to myślę, że poleciłbym AT-15A. Naprawdę po bufie na matchmaking oraz na ilość HP w tej chwili jest to bardzo przyjemny czołg do zabawy. Wśród siódmych tierów na pewno polecam T-29 oraz Tigera. Wśród szóstych tierów na pewno KW-85 warto kupić. To tak moim zdaniem te czołgi są godne polecenia. Ok, zerkam dalej na misję. Dzienne wyzwanie. Już za 3 dni od czerwca, przez cały czerwiec będzie codzienne wyzwanie i będziemy mogli dostać automatyczne systemy gaśnicze raz dziennie, czyli można powiedzieć 30 zestawów automatycznych będzie bardzo prosto można zdobyć w czerwcu. Ale tutaj troszkę mnie to zmartwiło, bo wychodzi na to, że chyba pierwszy raz trochę będą mieli lepiej posiadacze konta premium, ponieważ w dziennym wyzwaniu, jeżeli ktoś będzie posiadał konto premium, będzie mógł jeszcze dodatkowo dwa automatyczne systemy gaśnicze zdobyć. Ale to nie jest taka wielka nagroda, żeby dlatego kupować konto premium na czerwiec. Na szczęście. <laughs> Następne, tu mamy dzienne wyzwanie. Aha, czyli do końca maja jeszcze możemy zdobywać 3 razy dziennie 10 golda.
Wierzchołek drzewa. Za 3 dni nowy wierzchołek drzewa, czyli w czerwcu amerykańskie czołgi ciężkie będą 8, 9 i 10 tieru o 30% tańsze do zakupu, a niższe tiery o 50%. Jeszcze przez 3 dni możemy oczywiście skorzystać z wierzchołka drzewa T57 Heavy oraz z wyższego współczynnika doświadczenia dla załogi. No i tu są te weekendowe wyzwania właśnie, czyli od jutra, od soboty do wtorku do 7 rano. Współczynnik doświadczenia bitewnego, nie tak, tutaj wejdę. Współczynnik doświadczenia bitewnego będzie wyższy o 30%. Wystarczy czołgiem poziomu od 4 plus wygrać bitwę i znaleźć się w pierwszej dziesiątce pod względem zdobytego doświadczenia. Otrzymujemy lepszy exp. Warto w ten weekend po prostu expić czołgi, ponieważ o te 30% szybciej je wyekspimy. Dodatkowo dla wszystkich czołgów będzie doświadczenie dla załogi razy 2, aż do wtorku do godziny 7 rano. Następna rzecz, następna informacja to taka informacja trochę niemiła. Tutaj widzimy sklep premium wjazd do skarbca. No niestety wjazd na skarbiec klanu Who is Next zrobił wczoraj nasz zaufany klanowicz Sir Marcello. Prawie 2 lata był u nas w klanie. No i nagle coś mu odbiło, wyszedł, a przed wyjściem z klanu zabrał ze skarbca klanu Who is Next 34 tysiące złota. Tak tylko uprzedzam klany, żeby uważali na tego gracza. Następna informacja jest taka, że jestem już, znaczy będę też streamował oraz grał troszeczkę w Armored Warfare, czyli przypuszczalnie w najbliższych dniach poinformuję na swoim fanpage'u o tym, że będę streamował tą grę. No to w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć. Tak jest. Pamiętajcie, od jutra tańsze miejsca w garażu. No i dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.